Już teraz Cristiano Ronaldo za darmo dla każdego! Dzień dobry, z tej strony oczywiście Johnny. Stało się boski Portugalczyk Cristiano Ronaldo, dla jednych GOAT, dla innych prawie GOAT. W każdym razie na pewno klasowy piłkarz otrzymał kartę w S B C. Potwierdziły się te najbardziej oczekiwane plotki, czyli to, że będzie miał pięć na pięć i przydatne playstyle. Ja już zrobiłem kartę Portugalczyka, żeby jak najszybciej opublikować materiał, który być może pomoże wam podjąć decyzję, czy Portugalczyka warto zrobić, czy też nie. Jesteście ciekawi, jak wypadło? No to jedziemy. W tym momencie, w którym nagrywam ten materiał, cena Portugalczyka to nieco ponad trzy miliony i ci, którzy piszą, że ta karta jest za droga, to nie wiem, na jakich witaminkach są, ale ta karta jest wyceniona dobrze. Porównajcie sobie Cristiano Ronaldo do choćby Mbappe Potma, gdzie ta dysproporcja cenowa jest większa na niekorzyść Francuza. I możecie szybko dotrzeć do prawdy o tym, że on po prostu jest wyceniony adekwatnie do jakości, jaką prezentuje. Gdyby ten zawodnik był dostępny na rynku, on by kosztował luzem trzy bańki. Podejrzewam nawet, że mógłby być droższy od swojego odpowiednika Toty ze względu na przydatne playstyle i na to, że otrzymał pięć na pięć. Zauważcie, on ma strzał finezyjny na plusie, Rapida, który moim zdaniem spisuje się rewelacyjnie w kontekście uciekania obrońcom. Ma też dodatkowe playstyle, których wersja Toty nie posiada. Mógłbym to teraz bezpośrednio porównać, ale najpierw skoncentrujmy się na samej karcie flashback Cristiano Ronaldo. Jeżeli chodzi o jego bazowe statystyki, to się naprawdę wszystko zgadza. On nie jest najszybszym napastnikiem w grze, no ale dzięki Rapidowi ma szansę uciekać rywalom i jeżeli da się mu motorniczego, którego ja zresztą zastosowałem, no to okazuje się, że ten Cristiano Ronaldo nie odbiega od najlepszych kart w grze, jeżeli chodzi o pozycję napastnika. Jasne, nie będziecie mieli za bardzo tutaj wsparcia, jeżeli chodzi o jego podania i niektórzy będą marudzić troszeczkę prześmiewczo, że co to za napastnik, który nie ma playstylów z podaniami, no ale to nie ma żadnego znaczenia. To jest maszyna do strzelania goli i tak powinien być traktowany. Ma trickstera, technicala, ma flair, ma power header i akrobatika. No ja się tutaj bałem, że oni mu na tym plusie dadzą właśnie akrobatic albo aerial, ale nie, dali mu strzał finezyjny i rapida i bardzo dobrze, bo ta karta ma w sobie mnóstwo argumentów, które mogą sprawić, że będziecie chcieli takiego zawodnika do swojego składu wkomponować. Stamina wystarczy na całe spotkanie. Jego strzały w zasadzie nie mają żadnych minusów, a biorąc pod uwagę, że ma pięć gwiazdek słabszej nogi, co on w sumie powinien mieć od samego początku, bo ja nigdy nie rozumiałem polityki E A w kontekście Portugalczyka. Dlaczego oni mu nie dali pięciu gwiazdek słabszej nogi? Nie wiem. Gościu strzelał bramki zarówno prawą, jak i lewą nogą, dlatego ze wszystkich piłkarzy, których znam, on jest na pewno wśród nich i zasługuje na to, żeby te pięć gwiazdek słabszej mieć, ale cóż, każdy błąd można naprawić, akurat w tej karcie zostało to naprawione.
Część osób może się zastanawiać, jak on wypada w kontekście driblingu i powiem wam tak, to jest Cristiano Ronaldo ze wszystkimi plusami i minusami bycia Cristiano Ronaldo. On ma swoją wyjątkową sylwetkę i dla niektórych to może być klocek. On może się poruszać troszeczkę mniej zwinnie niż Vinicius Junior, ale też nie zrozumcie mnie źle, to jest karta, która potrafi się zachować, trzymając piłkę krótko przy nodze. Jeżeli nie będziecie nadużywać sprintu i spróbujecie się kiwać na małej przestrzeni z obrońcą, który na was czyha, to dacie radę to zrobić, bo on lepi tą piłkę fenomenalnie i wtedy, kiedy nagle ten sprint wciśniecie i on zacznie wybiegać, no to możecie zgubić nawet najszybszych środkowych czy bocznych obrońców. Stąd też warto tego Cristiano Ronaldo wykorzystywać zarówno jako samotnego napastnika, jak i jednego z dwóch. Ja wykorzystuję go w formacji cztery dwa trzy jeden oraz cztery cztery dwa i w obu tych formacjach spisuje się po prostu bezbłędnie. Cristiano Ronaldo ma to w sobie, że on cały czas testuje linię spalonego i bardzo często będziecie mogli go wypuścić tak, żeby pobiegł, strzelił i wykończył bramkarza rywali. To jest też karta bardzo, bardzo silna. On ma dziewięćdziesiąt siły i to już oczywiście czuć. W momencie, w którym musicie tą piłkę chronić, on sobie z tym doskonale poradzi. Oprócz tego bardzo mnie kusi, żeby dośrodkowywać na Cristiano Ronaldo, bo jak zobaczycie, dziewięćdziesiąt dziewięć skoczności przy dziewięćdziesięciu siedmiu celności główek, przy jego wzroście metr osiemdziesiąt siedem oraz playstyle, które to wspierają, no aż się chce strzelać bramki i myślę, że w końcu uda mi się jakąś główkę z akcji tutaj wykończyć. Na to przyjdzie czas w lidze weekendowej. Oczywiście zapraszam na streamy. Dzisiaj w okolicach godziny szesnastej live już powinien być, także wpadnijcie na Twitcha. Wracając do samego Cristiano Ronaldo, warto, tak dla wsparcia własnej decyzji, porównać go z kartą Toty, którą zresztą też grałem. Zauważcie, że tych playstylów Cristiano Ronaldo w wersji flashback ma więcej niż jego karta Toty. Jak jeszcze sobie porównamy, które playstyle są wyróżnione, no to Toty wychodzi mniej okazale. Co prawda Quickstep jest bardzo pomocny, ale Power Shot czy Acrobatic to tak naprawdę playstyle drugiego rzędu, które na tym etapie mety nie są bardzo przydatne. Także strzał finezyjny oraz rapid są dużo bardziej adekwatne, jeżeli chodzi o wykorzystanie w kontekście piłkarza grającego na napadzie. Utrzymane zostały te playstyle, które miała karta Toty, czyli Trickster, jest też Trivela, jest Acrobatic, jest Technical, jest jeszcze Power Header. No tak naprawdę on ma to wszystko, co posiada karta Toty, ale jest lepszy, bo ma pięć gwiazdek słabszej nogi i ma przede wszystkim dobre, wyróżnione playstyle. Jeżeli chodzi o face statsy, no to różnica jest naprawdę niewielka. W tych kluczowych statystykach to są dwa punkty, które tak naprawdę nie mają prawa wpłynąć na to, jak ta karta będzie się zachowywała w meczach. Dostałem wczoraj na streamie pytanie, czy jeżeli ma się niewymiennego Cristiano Ronaldo Toty, to warto wydać fodder na wersję flashback. I choć dla niektórych może być to dziwne pytanie, no bo różnice między tymi kartami aż tak wielkie nie są, no to wciąż bym powiedział, że, że, że nie warto tej karty wykonywać drugi raz. To prawda, on ma pięć gwiazdek słabszej. Jako napastnik będziecie to odczuwać. Po prostu pięć gwiazdek słabszej nogi jest bardzo istotne, bo w wielu różnych momentach meczu możecie chcieć strzelać w określony sposób, w określonej sytuacji i mieć pewność, że ta piłka do bramki wleci. Playstyle również są lepsze, natomiast chyba nie poświęcałbym foderu na drugą taką samą prawie że kartę, biorąc pod uwagę, że jeszcze wielu zawodników dostaniemy w S B C i może po prostu będziecie chcieli te dwadzieścia jeden składów poświęcić gdzie indziej, tak? No bo to są wciąż spore pieniądze, aczkolwiek totalnie adekwatne. Ja będę do tego cały czas wracał, ta karta jest warta swojej ceny i moim zdaniem została wyceniona uczciwie. Natomiast wszyscy ci, którzy mają inne karty Cristiano Ronaldo, na pewno mogą się pokusić o zrobienie flashbacka. To znaczy, jeżeli macie toty nie do końca, jeżeli macie inne wersje, jak najbardziej. Jeżeli macie kartę wymienną Portugalczyka w wersji toty, sprzedajcie ją i zróbcie sobie po prostu flashback, bo będzie na wielu poziomach kartą nawet nie taką samą, a po prostu lepszą. Czy to najlepsze S B C w historii F C dwadzieścia pięć? Chyba tak, chyba tak. To znaczy mamy wciąż marzec. To jest miesiąc, w którym nie wszyscy porzucili gierkę. Niektórzy będą się nią bawić do totsów, a nawet jeszcze chwilę po totsach, więc jeżeli dostajemy jednego z najbardziej ikonicznych zawodników w grze, w takiej wersji, która nie jest oszukana, w której nie ma jakichś pułapek, która nie dostała bezwartościowych playstyli, no to tak naprawdę dostajemy wszystko to, czego mogliśmy chcieć. Wiele osób kisiło foder, bo nie miało za bardzo co z tym foderem zrobić. Eventy Future Stars oraz eventy Fantasy co prawda dostarczały jakiś tam kart do zrobienia, ale bez przesady i niektórzy po prostu to przeczekali. No i wreszcie dostali kartę, na którą warto poświęcić ten gromadzony z trudem foder. Ja jestem z Portugalczyka bardzo zadowolony i jestem przekonany, że będę miał jeszcze dużo frajdy grania Portugalczykiem na ataku. Przypominam wam jednocześnie, że już wkrótce dostaniemy S B C o Futre, który będzie kartą pięć na pięć szalejącą na skrzydle, więc jeżeli się obawiacie o zgranie Portugalczyka, no to powinien się pojawić kolega, który wam w tym po prostu pomoże. Jakie wy macie plany? Czy macie Cristiano Ronaldo Toty, czy też już go sprzedaliście, albo wahacie się, czy mimo wszystko nie zrobić jeszcze flashbacka? Dajcie znać w komentarzach, dajcie znać, jak wam się gra Portugalczykiem. To adresuję do tych, którzy już ukończyli to S B C, a ja was zobaczę w kolejnym materiale na kanale. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do zobaczyska, pa pa!